Witam wszystkich serdecznie na moim kanale, na kolejnym odcinku z gry Farming Simulator dziewiętnaście. Seria nazywa się Polskie Cztery Pory Roku. Była wiosna, było lato, jesień przewinąłem, mamy zimę. Tak wygląda piękna polska zima w farmingu. Jest troszkę ciemno, mamy godzinę za dziesięć siedemnastą. Mamy tą godzinę dlatego, że czekałem, aż pszenżyto osiągnie, że tak powiem, bardzo fajną cenę w skupie. W tym momencie jest to trzy tysiące sto trzydzieści jeden złotych za tonę. Ta cena cały czas rośnie. Pozwoliłem sobie to, co miałem na przyczepie, sprzedać. Tam wyszło koło, a zresztą zaraz wam powiem, ile tam wyszło. Jeżeli chodzi o tą, ten wydatek, to też wam go zaraz pokażę. Zarobiłem na tych niecałych siedmiu tysiącach, siedmiu tonach zarobiłem dwadzieścia jeden tysięcy złotych. Będziemy sprzedawać to tutaj w tym miejscu w elewatorze zbożowym, gdzie ta cena jest na chwilę obecną najwyższa. Ja sobie pozwolę się już przejść do swojego sprzętu. Tutaj poza odcinkiem już sobie pozwoliłem troszkę przygotować teren, w sensie odgarnąłem śnieg i byłem na zakupach w mieście. Także duży zetor odpalony, przyczepy podczepione. Wchodzimy do małego zetorka i proszę Państwa, kupiłem łyżkę. Miałem kupić zmijkę, ale niestety y, przychód był na tyle mały, że, że nie było mnie na nią stać, także kupiłem sobie szuflę uniwersalną firmy Hydramet. Kosztowała mnie sześć tysięcy dwieście siedemdziesiąt dwa złote. E, Cóż, trochę się nabawię, najeżdżę tą łyżką, nawiosłuję, więc żeby nie marnować czasu, zacznijmy ładować. Ta łyżka ma na tyle małą pojemność, że nie muszę montować obciążnika z tyłu.
I tak, posiałem rzepak, rzepak jest nawieziony, wykiełkował. Zobaczymy, ile go przetrwa przez tą zimę. Oprócz rzepaku, tak jak wspominałem w przyszłych odcinkach, mam zamiar posiać lucernę. Tak, to zdecydowałem się już na to. Będzie się to wiązało z wydatkami, gdyż osobiście jestem przeciwny, jeżeli chodzi o kwestię wydawania, wypożyczania sprzętu w farmingu. Przepraszam za mój głos. Niestety nadal jestem troszkę jeszcze przeziębiony. Mam zamiar, mam nadzieję, że to w miarę szybko minie. I tak, z nowości to postanowiłem jednak, tak jak dywagowałem w poprzednim odcinku, dać The Hunterowi szansę. Ale to już z odcinka, w którym będę nagrywał tą grę, powiem coś więcej. I cóż mogę tu powiedzieć. Spotkamy się najprawdopodobniej teraz na jesieni dopiero, jak dojrzeje rzepak. I myślę, że tutaj jakby te polskie cztery pory roku się pojawią już w pełnej okazałości na, na, na kanale, na, na serii. No i będę mimo wszystko nadal dążył do tego, żeby zarobić na tyle, żeby móc wykupić tą, tą ziemię, na której dzierżawię gospodarkę. Będzie się to wiązało ze znacznym wydatkiem, dlatego że poprzednim razem to była kwestia euro, a teraz już widzicie, wartość tego gruntu to jest ponad pół miliona złotych. Muszę powiedzieć, że po zmianie tej waluty muszę się troszkę odnaleźć, gdyż no, jest to dla mnie nowa sytuacja. No mówię, do tej pory funkcjonowałem w farmingu na właśnie na tej walucie albo amerykańskiej, albo stricte europejskiej. Natomiast te ceny są troszkę dla mnie takie nowe. No myślę, że nie będzie to trwało jakoś bardzo długo.
Wiem na pewno, że długo będzie trwał załadunek tego zboża tą łyżką, ale no niestety założenie serii było takie, że nie bierzemy pożyczki, nie wypożyczamy sprzętu, tu gdyż no, e, idziemy na własność, tak. Dlatego musicie się troszkę uzbroić w cierpliwość, wybaczyć mi, że ten odcinek będzie troszkę nudnawy. Postaram się go jakoś umilić wam rozmową do was, przynajmniej moim monologiem. Może nie będzie to jakieś wybitne z mojej strony, z racji tego, że to gardło trochę mnie jeszcze boli. A tak z czystej ciekawości to zaraz sprawdzę, ile tu jest w tej przyczepie. No ta przyczepa pierwsza już jest prawie pełna, więc może nie będzie to jakoś masakrycznie długo trwało. A na pewno troszkę to potrwa. Ogólnie jestem przeciwny tego typu akcjom, no ale w związku z tym, że silos jest uszkodzony, nie udało mi się go jeszcze naprawić, to wygląda to tak, jak wygląda. Mam cichą, skromną nadzieję, że ten defekt zostanie wkrótce usunięty i będę mógł w pełni korzystać z tego swojego silosu już bez żadnych jakichś tam okoliczności wyłączających. Ale mówię, to jest kwestia, która jest do... O, i pierwsza przyczepa pełna. Podjedziemy teraz drugą przyczepą, załadujemy ją. Myślę, że pojadę sprzedać to zboże i na tym na chwilę obecną zakończę ten odcinek. I, i, i będziemy się widzieć już na, pod, jak będzie jesień, jak będą zbiory rzepaku, a jakie zapotrzebowanie na stacji skup. Zobaczymy.
No, owies. No niestety owsa nie mamy. Jak mówiłem, na razie, na chwilę obecną nie będę się owsem e, bawił. Nie będę go siał. Możliwe, że w przyszłości, jak się pojawią konie, chociaż tak jak wspominałem, jest to temat e, wątpliwy. Przede wszystkim będzie to uzależnione od tego, ile siana będą potrzebowały moje owce i krowy. Jeżeli nie będzie to jakaś duża ilość, to możliwe, że się zajmę hodowlą koni. No a jeżeli będzie to jakaś znaczna ilość, to e, wtedy odpuszczę. E, z tego, co się orientuję, to średnio na tą przyczepę wchodzi, na jedną przyczepę wchodzi dziesięć łyżek. Tak mi się wydaje. No tak, dlatego, że ona nie nabiera do pełna, tylko nabiera siedemset dziewięć, siedem tysięcy dziewięćset czterdzieści, a przyczepa ma chyba, z tego co się orientuję, siedem tysięcy dziewięćset dwadzieścia, więc no niecałe dziesięć łyżek wchodzi na jedną przyczepę. Najgorsze to jest to, że ten śnieg tutaj leży i po prostu trzeba uważać przy nabieraniu, żeby go nie nabrać, bo, bo, bo wtedy się robi problem. Ale jak na razie widzę, że idzie to w miarę sprawnie, że myślę, że nie będę tu marnował jakoś dużo czasu. Jeżeli chodzi o tą łyżkę, to link do tej modyfikacji macie w opisie filmiku. Jest ona dostępna z tą polską paczką maszyn. Żałuję tylko, że nie jest to łyżka górnego wsypu, bo byłoby to troszkę łatwiej ładować. No ale jak to mówią, darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby. Drogę na skup już mam mniej więcej opracowaną. Część pojedziemy asfaltem, część pojedziemy bocznymi drogami.
I myślę, że w następnym odcinku, jak już się będziemy widzieć, to, to powiem wam dokładnie, ile zarobiłem na tym pszenżycie i jak daleko nam jeszcze do zakupu naszej ziemi. Jeżeli chodzi o zakup maszyn do lucerny, to już mam swoje typy wybrane. Nie będę wam mówił jakie. Zaprezentuję je w momencie kupna, ale myślę, że mój wybór wam się spodoba. Z czystej ciekawości. I jeszcze niecałe dwie tony tu wejdą. Trochę utrudnia sprawę ten leżący śnieg, dlatego że on przysypał część zboża. Myślę, że, że, że jakoś to poza odcinkiem sobie tu poogarniam. A, to nie ten, przepraszam, to nie ten ciągnik. Bo w międzyczasie sprawdzałem, ile tam jeszcze wejdzie. Hmm, niestety minusem tych wszystkich moich... O, właśnie, nabraliśmy pszenżyto czy śnieg żeśmy nabrali? Pszenżyto żeśmy nabrali. Minusem tych wszystkich moich modyfikacji jest to, że nie działają na konsolę. Ja na chwilę obecną gram na padzie jeszcze, ale myślę, że jak się prze-, przerzucę na Saiteka, to, to będzie już to znacznie łatwiej. No i jeszcze nie jedna niepełna łyżka i możemy jechać do skupu. <clears throat> No. Także wychodzimy. E, aha. E, pokrywy zamykamy i powolutku ruszamy. Tu sobie pozwolę wyjechać bokiem. Łatwiej mi się będzie włączyć do ruchu z tymi dwoma przyczepami. Ups. Przepuścimy samochód. Idziemy. No zobaczymy, jak ten Zetor sobie poradzi. Tutaj na razie będziemy jechać asfaltem, także nie będzie problemu jakiegoś większego. Nic nie idzie, to skręcimy od razu. Zobaczymy, jak sobie tam dalej poradzi z tymi polnymi drogami. Bo tu jak widać, jak się chłopak rozbujał, to, to leci z maksymalną prędkością. Sobie pozwolę ten skup zaznaczyć. Też nie będę ukrywał, że jest to mapa dla mnie nowa. Co prawda jechałem już tam raz. Ło. O, to było, muszę powiedzieć, zaskakujące. Tak jakby człowiek zgubił drogę. Przynajmniej zagapił się, gdzie ma skręcić.
Już praktycznie zaraz będziemy na miejscu. Wyłączę migacz. Wjeżdżamy przez tory kolejowe. Na całe szczęście sprawdziłem, nic tu nie jeździ, żaden pociąg. Tego, że wagony stoją bez lokomotywy podłączone, znaczy bez podłączonej lokomotywy, także spokojnie mogłem sobie pozwolić na to, żeby tak przejechać. O, tutaj widać moje ślady, jak skręcałem. I muszę stwierdzić, że chyba na chwilę obecną przynajmniej nie będziemy żadnego mocniejszego ciągnika kupować. No chyba że kupię faktycznie jakieś większe przyczepy i, i będę potrzebował coś, co to ogarnie. Dobra, poczekam, aż szlaban się otworzył ładnie. Wjeżdżamy na wagę i jedziemy do skupu. Ups, chyba się przyczepy zaczepiły. Dobra, już ogarnąłem sytuację. Po prostu za bardzo ściąłem ten zakręt. Jest. No i patrzymy, ile wpadnie. Proszę Państwa, prawie pięćdziesiąt tysięcy złotych za cały zestaw. Tym miłym akcentem się z Wami pożegnam na chwilę obecną. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. I ja się z Wami w tym momencie żegnam, także trzymajcie się. Cześć, pa.